Get nasty, get freaky, get sexy. You gon' get nasty, get freaky, get sexy. Get nasty, get freaky, get sexy. You gon' get nasty, get freaky.
Dzisiaj zrobimy mały test, porównanie głośników. Yy, głównie chodzi o, o swaty, które są u nas w sprzedaży. Zostały jeszcze trzy komplety. Zbudowałem taką paczkę. Zamontowane są w niej dwa głośniki. Swat model M A S sześćdziesiąt pięć Pro, siedemdziesiąt pięć watów R M S-u. Yy, jako drugi chciałem wstawić jakiegoś herca na początku, albo o takiego, ale to by nie miało sensu, więc stwierdziłem, że wsa-, wsadzę Edge'a, żeby szanse były wyrównane. Jest to Edge model, y, E D B X Pro sześć N na magnesie neodymowym. Tak to wygląda. Mocy ma sto watów w R M S-ie, więc jest delikatnie mocniejszy. E, skuteczności ma dziewięćdziesiąt dwa decybele, swat ma dziewięćdziesiąt jeden przecinek siedem. Teoretycznie powinien grać głośniej Edge. Zobaczymy. Tutaj na górze jest taka, taka antenka. Będę przyłączał głośniki. Lewo, prawo. Sprawdzimy też po-, poziom, y, decybeli. Zobaczymy, który fajniej gra. Do swatów też mamy wysokotonowe. No, to nie będę spakował. Tak to wygląda tam. S P Pro czterdzieści. Dobra, wyciągnę. Tak to się prezentuje. Dobra, zaczynamy.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. All I know, all I know, all I know.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit. You know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hit it.
Away. We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down, let's get down.
Jak widać, Edge gra trochę bardziej średnim tonem. Swat górą podciąga trochę. Nie wiem, czy będzie słychać, jest, ale swat gra głośniej. Ale będzie widać, ile decybeli było. Obydwa głośniki grają naprawdę fajnie. Specjalnie wybrałem taki porównywalny głośnik do, do Swata, żeby nie było czegoś takiego jak tutaj, o. I od razu było, nie? A, ten swat zajebisty jest, nie? Mogłem tak zrobić od razu. Więc specjalnie był głośnik wybrany podobny, aby to yy, miało ręce i nogi, a nie dać jakieś gówno do porównania. Ale to już kto, kto, kto co woli. Trzy komplety zostały do sprzedaży.
Sexy, classy, sassy, powerful, yes. They love to get a little nasty. Now, this ain't a game, you'll see. You can put the blame on me. Dale muñequita, ahora ahí, and let it rain over me.
Jeszcze hertz.
Rain over me. My body don't lie, I'm out of my mind. Let it rain over me. I'm rising so high, out of my mind. So let it rain over me. Over me. I, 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 let it rain over me. Over me. I, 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 let it rain over me.
Love is not for real if it doesn't hurt.
Nie wiem, czy słychać na filmiku, ale ze swata idzie więcej sopranu bez tego gwizdka. Taki jaki jest w hercu. Nie, nie, pierdoli się. Pozdrawiam.